Witajcie. W Księdze Kaznodziei Salomona w trzecim rozdziale, wiersz, wersecie pierwszym czytamy takie słowa, że wszystko ma swój czas. Na wszystko jest pora. Wiecie, i tak myślałem o tym, jak przechodzimy przez różne sytuacje w naszym życiu, przez różne sezony w naszym życiu. Niektóre to są tak jak góry, gdzie jest wszystko pięknie, wysoko, unosimy się nad wszystkimi rzeczami, ale czasami są też takie sezony, w których jesteśmy jak w tej głębokiej dolinie, gdzie jest ciemno i nic nie widać. Oczywiście chcielibyśmy, żeby zawsze nasze życie wyglądało to, jak to na tych wyżynach, żeby niemalże zawsze świeciło słońce, żeby deszcz nie padał, żeby było pięknie i cudownie. Tylko gdybyśmy tak żyli w miejscu, gdzie nigdy nie pada deszcz, jest zawsze słońce, to byłoby miejsce, w którym nie byłoby życia. To taka pustynia. Potrzebujemy różnych sezonów w naszym życiu, różnych etapów naszego życia. Tak naprawdę Biblia wyraźnie nam mówi, że jest czas na wszystko. Jest czas na sezon deszczu, na sezon słońca, na noc, na dzień. Tak samo jak owoce, warzywa potrzebują każdego sezonu w swoim, jakby w swoim etapie rozwoju, aby wzrastać. Potrzebują światła, potrzebują ciemności, potrzebują wody, potrzebują słońca, tego wszystkiego. Po to, by mogły wzrastać. I my, jako ludzie wierzący, także potrzebujemy różnych etapów w naszym życiu. Potrzebujemy każdej sytuacji, żeby uczyć się, jak wzrastać, aby w ogóle wzrastać. By nie być jak te małe pieczarki, które potrafią wyrosnąć w ciągu kilkunastu godzin, które można podejść do nich, kopnąć i tyle. Nic nie pozostaje z pieczarki. Ale by wyrosnąć jak potężny dąb, potrzeba czasu. Potrzeba wielu, wielu etapów, wielu sezonów. I spróbuj podejść do takiego dębu i kopnąć ten dąb tak jak pieczarkę. <laughs> Nie radzę. Ale potrzebujemy czasu na wszystko. I teraz w czasie, w którym my jesteśmy, gdzie ja wierzę w to, że to jest też czas, w którym możemy się uczyć wielu rzeczy. To nie jest czas stracony, to jest czas, który możemy użyć na Bożą chwałę. Bo tak jak czternasty werset mówi w tej samej księgi Kaznodziei trzy. Wiem, że wszystko, cokolwiek Bóg czyni, trwa na wieki. Nic nie można do tego dodać i nic z tego ująć. Zaufaj Mu. To, co On czyni w twoim życiu tu i teraz, w tym sezonie, w którym teraz jesteś, to będzie trwało na wieki.
Wiecie, i to, co mi pomaga w tych sytuacjach, i tak jak teraz, czasami być może w ciemnej dolinie, to jest to, że znam ostateczny wynik. Wiecie, to jest tak, jak się ogląda zawody sportowe. Ja bardzo lubię tenis, jak oglądam tenis, to zupełnie inaczej oglądam ten mecz, gdy wiem już, jaki jest wynik. To wtedy nawet jeżeli wiem, że mój zawodnik wygrał, to nawet jak przegrywa poszczególnego gema, poszczególnego seta, to się nie stresuję, nie denerwuję się, bo wiem, że ostateczny wynik to będzie zwycięstwo. I chcę Ci powiedzieć, że Jezus zwyciężył, że jesteśmy ukryci w Jego rękach, że On pokonał śmierć. On jest Panem i władcą całego tego świata. I w Nim jesteśmy ukryci. Zupełnie inaczej wtedy mogę patrzeć na to, co się dzieje tu i teraz, w tym sezonie, przez którym, przez który przechodzę. Bo tak, ja wszystko, na wszystko jest czas. Tak jak Kaznodziei właśnie trzy jeden mówi. Wszystko ma swój czas i każda sprawa pod niebem ma swoją porę. Uczmy się, jak ufać Bogu i wykorzystywać ten czas, w którym dzisiaj jesteśmy. Bo On przygotowuje nas na coś wielkiego. Bo On w jedenastym wersecie powiedział: wieczność włożyłem w ich serca. Żyjemy dla wieczności. Nie na tu i teraz, ale dla wieczności, którą spędzimy z tym, który zwyciężył. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.